Tam jest bardzo dużo lokalnych ludzi, którzy po prostu pewnie też z ciekawości i po prostu, żeby zobaczyć, tak, jak się obchodzi inne, że tak powiem, święta, przychodzą i w tym wszystkim uczestniczą. Dzieci biegają po sztucznym śniegu, więc takie rzeczy, wiesz, zdjęcia z bałwankami i Mikołajami, więc generalnie są z tym z nami, ale nie, na pewno nie wiecie, to nie jest tak dla nich odczuwalne jak dla nas, prawda?
Serdecznie Was witam. Dzisiaj porozmawiamy o świętach z Karoliną Kok, która mieszka w Dubaju i opowie nam, jak wyglądają święta w kraju arabskim. Karolina, powiedz mi, czy w ogóle w Dubaju obchodzi się święta Bożego Narodzenia i jak one wyglądają?
Tak, zdecydowanie tak. Tak jak wiesz, nas tutaj jest bardzo dużo przyjezdnych, więc już przyszło to wszystko z różnych zakątków świata i oczywiście, że obchodzimy święta Bożego Narodzenia. Jest dużo choinek na zewnątrz, nawet Mikołaje chodzą, więc generalnie można, mimo tej pogody, bo jest wtedy super pogoda <laughs> i bez śniegu, można poczuć klimat świąteczny. Sklepy są ustrojone, już nawet się zaczynają, także
Ale generalnie święta obchodzą tylko i wyłącznie ekspaci, bo myślę, że sami Dubajczycy raczej nie.
raczej tak. Nie, nie, nie.
A czy wtedy są jakieś dni wolne, czy nie?
Tak, mój mąż ma sporo dni wolnych, tak. Ale on pracuje w międzynarodowej firmie. Nie wiem, jak to jest w lokalnych firmach, ale wiem, że tak, mój mąż prawie, że tam wychodzi mu chyba około 5 dni wolnych, więc tak, mamy dni wolne.
A powiedz mi, jak ty obchodzisz święta Bożego Narodzenia? Łączysz jakieś tradycje polskie, nie wiem, z holenderskimi, z jakimiś innymi, które widziałaś w innych krajach?
Nie, ja zdecydowanie wprowadziłam do domu polską tradycję. Mój mąż nie obchodził, znaczy nie chcę powiedzieć, że nie obchodził świąt, bo mieli choinkę i tak dalej, ale to nie było dla nich tak jakieś bardzo, tak jak jest u nas, prawda? Ja wprowadziłam i Wigilię, bo w Holandii 24 grudnia nie jest jakimś szczególnym dniem, tak jak dla nas, więc generalnie wszystko to, co z Polski, wprowadziłam do naszego domu i obchodzimy bardzo po polsku święta.
Czyli rozumiem, że lepisz pierogi.
Tak, staram się, <laughs> wychodzą, ale ja żartuję. Tak, staram się robić też dużo dań, no wiesz, to nie jest tam 12 potraw, ale no wszystko to, co się dzieje u nas w Polsce, ja to opowiadałam mojemu mężowi i tak dalej, więc bardzo dużo rzeczy, tak jak mówię, robię po polsku i teraz będę robiła jeszcze więcej i jeszcze bardziej, bo chcę, żeby mój mały synek, który jest jeszcze w brzuszku, tak samo przejął tą piękną tradycję.
A ciekawa jestem, jak Dubajczycy, czy Dubajczycy próbują wprowadzić jakieś tradycje świąteczne, czy może u nich to jest takie bardziej kwestia komercyjna święta, że jest to dla nich czas, że mogą wyjść na zewnątrz na przykład, nie wiem, spotkać się ze znajomymi albo, nie wiem, robić zakupy albo coś takiego.
Na 100%. Tak, to jest tylko i wyłącznie, wiesz, komercyjne święto dla nich, znaczy święto, nawet nie wiem, czy można to nazywać, czy to jest dla nich jakiekolwiek święto, ale ja bardzo dużo widzę, bo tutaj mamy też bardzo dużo na przykład takich jarmarków, to się mówi? Tak dobrze mówię?
Mhm.
Takich świątecznych, znaczy bardzo dużo, tak, mamy kilka, więc tam jest bardzo dużo lokalnych ludzi, którzy po prostu pewnie też z ciekawości i po prostu, żeby zobaczyć, tak, jak się obchodzi inne, że tak powiem, święta, przychodzą i w tym wszystkim uczestniczą.
Tak, jarmarka. Mhm,
Dzieci biegają po sztucznym śniegu, więc takie rzeczy, wiesz, zdjęcia z bałwankami i Mikołajami, więc generalnie są z tym z nami, ale nie, na pewno nie wiesz, to nie jest tak dla nich odczuwalne jak dla nas, prawda?
To powiedz mi, jakie jest najważniejsze święto w Dubaju?
Myślę, że będzie to Ramadan jednak. To jest najważniejsze święto wtedy tutaj.
Mhm.
Wtedy to, chociaż już to też się zmienia, co dla mnie jest tak trochę nawet, powiem Ci szczerze, nie że przykro, ale tak jakoś dziwnie, bo jeszcze jak tutaj przyjechałam, to podczas Ramadanu, bo wiesz, podczas Ramadanu nie można jeść, tak? W sensie nie jedzą od wschodu do zachodu. Więc generalnie jak tutaj przyjechałam, to restauracje były pozakrywane, były otwarte, ale były pozakrywane, wiesz, na zewnątrz nie mogłaś pić, jeść, nawet gumy do żucia żuć, żeby po prostu ich jakby, no wiesz, oni cały dzień poszczą, a tutaj jeszcze jeżeli Ramadan wypada w bardzo ciepłym miesiącu, no to wyobrażam sobie, jak ciężko to jest, by cały dzień żyć bez wody, jedzenia i tak dalej, prawda? Więc generalnie nie można się obnosić z jedzeniem i piciem na zewnątrz. Ale w tamtym roku byłam bardzo zaskoczona, bo już restauracje są otwarte i nie zakryte. Więc dla mnie to było duże zaskoczenie i bardzo duża zmiana i aż tak mi było trochę, mówię, dlaczego cały ten Ramadan przestało się do tego tak czuć, że coś to jest innego, wiesz. Więc no więc też to też zmieniają niestety. Dla mnie niestety, bo myślę, że powinni zostać jednak w swojej tradycji i pozakrywane i tak dalej, i tak dalej. Więc no ale tak, ja myślę, że Ramadan to jest najważniejsze święto dla nich tutaj.
A ty pamiętasz swój pierwszy Ramadan w Dubaju?
Tak, no to tak jak mówię, no to przyjechałam, to wtedy, wiesz, bardzo, bardzo uważałam, żeby nie palnąć jakiegoś czegoś, żeby gdzieś się nie napić wody, czy tam rzucić gumy do żucia. Pamiętam. I to, wiesz, to tak?
A jestem ciekawa, czy w momencie, kiedy właśnie ekspaci przyjeżdżają do Dubaju, czy dostają jakoś, nie wiem, jakieś wytyczne, jak mają się zachowywać? Na przykład ktoś wam o tym mówi, czy to sami musicie się dowiedzieć, jak to wszystko ma wyglądać?
No właśnie niestety nie, wiesz, To było bardzo fajne, kiedy przyjechaliśmy do Singapuru, bo tam dostaliśmy tak jakby takie wprowadzenie. Była u nas pani, która była 8 godzin i opowiadała nam o wszystkich kulturach, które są w Singapurze, o co i jak, co jak znaczy, dlaczego tak robią, jak to zrozumieć, by nie zrozumieć po naszemu, że tak powiem, i tak dalej, i tak dalej. Więc totalnie nas wprowadziła w ten świat. Wiadomo, że praktyka jedno, a, znaczy teoria jedna, a praktyka drugie, ale tutaj jak przyjechaliśmy, właśnie takiego czegoś nie mieliśmy i bardzo żałowałam, bo mimo wszystko to jest znowu totalnie, totalnie, totalnie inna kultura niż to, co było w Singapurze. Więc generalnie sama obserwowałam, sama czytałam, sama się dowiadywałam tutaj od dziewczyn, które mieszkają tutaj dużo, dużo dłużej, więc sami wchodziliśmy w ten świat.
Super, dziękuję Ci bardzo, że podzieliłaś się z nami, jak wyglądają święta Bożego Narodzenia w Dubaju. I cóż, życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt. Może już będziecie we trójkę, tak? Czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie. To w takim wypadku życzę Ci dużo, dużo odpoczynku i spokoju.
Jeszcze nie. Dziękuję bardzo, Asiu, dziękuję.